Cześć, z tej strony Amator Planszówek. Dzisiaj nie będziemy rozmawiać o grach planszowych. Zamiast tego chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia wesołych świąt. Niech będą spokojne, pogodne, magiczne. Niech to będzie dla Was okazja na to, żeby odpocząć, odciąć się od codzienności, spędzić czas z najbliższymi, zacieśnić więzi rodzinne. No i w końcu niech to będzie czas, żeby nadrobić wszystkie planszówki, które leżą na Waszych półkach wstydu, albo po prostu je uwielbiacie, chcecie pograć, bądź dopiero w najbliższym czasie trafią pod wasze dachy. Ale przede wszystkim chciałbym wam życzyć bardzo dużo zdrowia i żeby nie opuszczał was dobry humor, bo mam wrażenie, że w ostatnim czasie właśnie to jest najważniejsze. Chwila, jeszcze ja, jeszcze ja. Ja to bym chciał wam życzyć, żebyście znaleźli na te święta to pod choinką takie wielkie prezenty, takie na wypasie, nie? Takie, żeby były, jak sobie marzycie, ta, ta, takie te duże planszówki takie, żeby były i takie, w jakie wy chcecie sobie pograć. Życzę wam, żeby wszystkie potrawy na wigilijnym stole wam smakowały, a bliscy nie doprowadzali was do białej gorączki. Oczywiście przy grach.
No a ja to, moi drodzy, chciałbym wam życzyć tylko, że jeżeli już dostalibyście te skarpetki pod choinkę czy inny krawat, to żeby to było tematyczne. O, <laughs> mepelki. <laughs>
No moi drodzy, a ja to chciałbym wam tam życzyć, żeby w waszych kolekcjach to się zagnieździły te takie tak zwane białe kruki, takie te gry, co to za które sobie w przyszłości kupicie chałupę z ogrodem, furę z szoferem, a dzieciaki to wyślecie na studia gdzieś daleko, co by wam głowy nie zawracały, prawda? Żeby były tymi takimi inwestycjami, a nie tylko ściemą dla rodziny. Ja wam, kochani, prawda, chciałbym życzyć w tym miejscu regałów na miarę waszych kolekcji, żeby zawsze wszystko wam się zmieściło i na żadną planszóweczkę miejsca nie zabrakło. No to chyba wszystko zostało już powiedziane. Ja chciałbym tylko od siebie dodać jeszcze, że naprawdę bardzo wam dziękuję za to, że ze mną jesteście, że oglądacie moje filmy i że w zasadzie przez cały rok dajecie mi w prezencie poczucie tego, że to, co robię, robię faktycznie dla kogoś. Dziękuję wam bardzo. I to w zasadzie tyle. Do zobaczenia. Wesołych świąt!